Rok temu była taka sytuacja, nie?
Nie ma.
Pytałem się wszystkich, wiecie coś o tego, tamto, nie?
No.
Wokół koleżanek, nie? Tam kolegów, nawet ta Magda się pytała. Nie ma, nie ma, nikt nie będzie, nie? Na drugi dzień się dowiaduję, ty wiesz co wczoraj był? Ja mówię, znaczy nie, nie było tak. Wczoraj się zaczęły zapisy. Ja mówię, a ty czemu ta koleżanka nie powiedziała? Nie wiem. Przyszliśmy, brak miejsc. Tam jest 20-30 osób plus więcej.
Aha.
Słuchajcie, jest już zapiekanka, więc nakładam wam, albo sobie sami nałóżcie.
Słyszysz? Zapytaj się go o to też, żeby sobie poszukać w internecie. Może nie trzeba będzie do Londynu jechać.
Ale to ten.
Ja nie chcę jechać do Londynu.
To zadzwonimy do tego klubu, Rafał, się spytamy.
Tam trzeba iść, jechać. A ja chyba mam nawet zapisany numer do
Możemy pojechać któregoś dnia.
Mamy.
chłopaka. Kurde, nie pamiętam dokładnie.
Mamy numer, coś dzwonimy, to się spytać, czy jesteś tak.
Albo na internecie.
No, ja wyszukam dzisiaj ten numer.
On przyjeżdża co pół roku chyba.
No. Po prostu się spytamy, czy będzie w tym okresie teraz będą, nie?
Wiecie, o co chodzi? Do Londynu, żeby jechać, to jest tak, paliwo raz. Parking za godzinę 7 zł.
Parking. My zapłaciliśmy 28 funtów.
7 funtów.
Tylko że żeśmy jeszcze łazili po Londynie trochę.
Byliśmy w Londynie.
I to trzeba wstać w nocy.
Congestion charge.
O, Oli.
Już był talerzyk.
Weź tam pozbieraj.
To jest cały Oli.
Aga, tam spadło kawałek.
Nie wiem, czy ja pozbieram w ogóle te
Zaraz.
Congestion charge.
talerzyki.
Trzeba zapłacić za wjazd do Londynu.
Dobra.
No to jest te congestion charge, to też
Słuchajcie, jest już zapiekanka, więc chodźcie sobie robić.
Oli.
8 funtów.
Ale to wszystko kosztuje, później przydałoby się coś jeszcze zjeść, to nie?
No.
Napić się czy coś, no.
Dlatego ja mówiłam do Agnieszki, że jakbyśmy już mieli jechać, nie? To przynajmniej byśmy zostali w tym Londynie, trochę pochodzili, jak będzie pogoda, jak już tam będziemy. <laughs>
Jasne.
No co?
Zamiast 3 dychy to 200 zostawić tam. Nie no, do Londynu to możemy się umówić i pojechać coś tam pozwiedzać, a nie. To trzeba tak, żeby jechać do Londynu, to trzeba o czwartej stąd wstać. Pojechać to...
Nie no, ja właśnie o tym myślę, że wiesz, jadąc do Londynu przy okazji, wiesz, zaliczyć tam jakieś rzeczy.
No ja teraz jechałem, słyszysz? W piątek jechałem do Essex. No przed Londynem jest, wiesz? Kawałek w bok, no. Essex.
Seks? A to nie jest gdzieś na północy?
Essex, tam na postkodzie Essex mi wpisywałem.
Aha.
Bo to idzie, odbija w bok troszkę i słuchaj, tam jedziesz, tam jest 207 km od mojego domu i słuchaj, i wyjechałem za 10 szósta, no i trafił mi się korek 40-minutowy, bo była
Paulina!
Brawo, brawo, ale tany.
wypadek.
I koniec wtedy, nie?
Paulinko, a daj buzi Oliwierkowi. Daj buzi Oliwierkowi, daj buziaczka.
No co to już, że ci całować?
Daj buźki Oliwierkowi, daj buziaczka, no daj. No daj buzi.
Wstydzi się, no co?
Daj buziaczka Oliwierkowi.
Ajej, jej, brawo, jak oni tańce.
Aż się ślini Oliwierek.
Ajej, jej, ale tańce.
Oli, ale ty tego nie klep.
Paulina, ej!
To tam nie ponaciskają tam nic.
Nie, Olek to będzie klepał.
Nie poleci?
Tany, tany, Paulinka rób.
Tamten.
No na razie nie będę go ruszył.
Ajejej, jak tańczą pięknie.
O, skończyło się.
Ślicznie. Koniec? O.
Ale jak ona ładnie mówi, mama, a tata?
Paulinka, a powiedz tato. Wiesz, jak ona robi tak, tato, o.
Od razu się
Tata, powiedz.
Słuchajcie, stygnie, bo ja tak chamsko sobie nałożyłam, ale nakładajcie.
Rafał, idź jedz, a później...